Dzień dobry, drodzy słuchacze. Witamy Was w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dzisiaj odcinek jak ogarnąć swoją głowę, jak sobie poradzić z rozterkami, w co zaangażować Waszą energię życiową. Na wstępie poprosimy Was o subskrypcję, jeżeli odcinek, kanał Was zainteresuje. Lajki, koniecznie komentarze, super fajnie z tymi komentarzami, fajnie się z Wami w komentarzach rozmawia, ale im więcej komentarzy, tym lepiej. A, jeszcze jedna ważna rzecz. Słuchajcie, premiery odcinków są w poniedziałki i czwartki rano. Jakbyście mogli rano je oglądać, to byłoby super, bo właśnie dotarły do nas takie statystyki z YouTube'a, które mówią, że każde dziesięć osób na premierze odcinka równa się potem sto odsłon więcej, jakby tak to się przekłada. Więc prosimy Was, oglądajcie rano. A teraz już przed Wami Kuba i Grzegorz jedzie z tematem.
Grzegorz? Okej, więc wydaje mi się, że trzeba zacząć od stanięcia w prawdzie i zrozumieć, że no nikt za ciebie nic nie zrobi, tak? Nikt cię nie uratuje, nikt ci nie pomoże, jeśli sam nie podejmiesz jakiejś decyzji, żeby się ogarnąć.
Tu się z Tobą zgadzam, tylko czemu tak zaczynasz od kijem przez łeb, no? <laughs>
No bo słuchaj, ja, no nie ma głaskania, nie? Ja też miałem różne sytuacje w życiu i zresztą rozmawialiśmy i posypało mi się dużo rzeczy. Od jakiejś tam relacji po finanse, po na zdrowiu kończąc, nie? I to tak leciało wszystko w, no, w jednym czasie. Znaczy może nie w jednym, ale tak po kolei fajnie, schodkowo.
Tak, ale w jednej czasoprzestrzeni. O tak, to było...
Tak, w jednej czasoprzestrzeni. No i jakoś to ogarnąłem, nie? Nie było, znaczy nie było w sumie, z tej perspektywy patrzę, nie było jakoś trudno. Wtedy mi się wydawało, że jest trudno. Ale po kolei, po kolei gdzieś tam małymi kroczkami wszystko szło do przodu. A jestem zwykłym, przeciętnym gościem tak naprawdę, który sobie poradził z jakimiś tam problemami. Nie twierdzę, że to były nie wiadomo jak duże problemy i tak dalej, ale poszło, tak? Więc wydaje mi się, że przeciętna osoba naprawdę może sobie z wieloma rzeczami poradzić, tylko no, musi się wziąć w garść, ogarnąć i pójść do przodu.
Tak, tu się zgadzamy. Nie wiem, jaką masz listę i jaki masz scenariusz, ale też jakby trochę tutaj ci się wtrącę i częściowo zaneguję, bo też oprócz tego, że samemu trzeba się wziąć do roboty, to ważne jest mieć kumpli, znajomych, grupę przyjaciół, z którymi możecie pogadać o wszystkim. To bardzo ułatwia.
Oczywiście nie, no to jest, oczywiście, no to jest, wiesz, podstawa, żeby się gdzieś tam wygadać, tak?
Dokładnie. Długie, czasami długie, takie męskie rozmowy.
Mieć kogoś, co...
Niekoniecznie przy jakichś strasznych ilościach alkoholu, to można też przez telefon z kimś po prostu pogadać, jak macie kogoś zaufanego, starego przyjaciela. To też jest bardzo ważne, bo to też układa głowę, zrzucanie emocji, zrzucanie yy, jakby wszystkiego, co macie w głowie, bardzo pozytywnie wpływa na wasz mózg, bo tam się wszystko wtedy układa, te wszystkie szufladki się otwierają, zamykają. Jeżeli jeszcze macie kogoś, kto ma podobne problemy do was, to też czasami sama taka rozmowa powoduje, że tu ktoś ma jakieś rozwiązanie, tu ktoś ma jakieś rozwiązanie, gdzieś razem do kupy sobie to wszystko poukładacie.
Tak, a alkoholu nie polecam, szczególnie smutku w nim topić, bo można się samemu utopić. Ja akurat nie testowałem na sobie, ale wiem, że wielu próbowało i utonęło, więc to jest raczej słabe rozwiązanie. Okej, dobra, to lecimy, co, jak ogarnąć tą głowę, więc ja polecam na pewno sport.
Okej?
No wiadomo, dużo endorfin, czyści głowę. Ja miałem taki epizod w życiu, kiedy chodziłem po prostu na sporty walki i no to dużo pomagało. Przede wszystkim dopamina, endorfina, też pewnie adrenalina i generalnie jak szło się na trening i miałem tak, że do trening, idąc na trening jeszcze myślałem tam o jakichś swoich problemach. Natomiast podczas treningu i po treningu już miałem tak wyczyszczoną głowę, bo musiałem się po prostu skupić na tym, żeby w dziób nie dostać, nie?
No tak, to, to, to jest zaleta sportów walki. A z drugiej strony na przykład taka prosta rzecz jak siłownia, oczywiście prosta w cudzysłowie, mm, też wam bardzo wyczyści głowę, bo jeżeli macie fajnego trenera albo fajną paczkę, z którą trenujecie, to będziecie trenowali na takim tempie, że nie będzie czasu na myślenie, tak? Będziecie się skupiać na tym, żeby dać radę, a nie myśleć i to też czyści głowę.
Tak, ja siłownię polecam również, aktualnie cały czas chodzę. Mi się troszkę już siłownia znudziła z tego względu, że, że cały czas chodzę i siłownia jest, no nie ma co ukrywać, jest dużo nudniejsza niż na przykład sporty walki, czy, czy w ogóle jakieś inne sporty. Ja nie jestem jakimś wielkim sportowcem, więc specjalnie nigdy na przykład w piłkę nożną nie grałem, czy w siatkówkę, czy w koszykówkę, ale wiem, że no, to daje podobny efekt, tak?
Znaczy, wiesz, to tutaj tak, sporty tak i generalnie jeżeli możemy to rozszerzyć, nie wiem, czy masz to w dalszych punktach, no to też bardzo dobrze czyści głowę jakieś hobby, które macie. I ja wam mogę podpowiedzieć, no takie naprawdę, no bardzo szeroko można właśnie od sportów walki, tak jak Grzegorz tutaj powiedział, poprzez jakiekolwiek inne uprawianie sporty, sportów, po yy, nie wiem, budowę rzeczy z klocków Lego, tak? Na chwilę musicie się tak skoncentrować, że wszystkie inne rzeczy z głowy uciekają, po prostu. Bo trzeba się skupić na jakimś zadaniu, tak?
Tak, no klocki Lego każdy, każdy chyba w dzieciństwie układał. Jak ktoś nie układa...
Ale to nie w dzieciństwie, są świetne zestawy dla dorosłych klocków Lego, <laughs> naprawdę.
No nie, no mówię, jak, jak, to, jak ktoś nie układał, to współczujemy, to można nadrobić, nie? Ale to jest ogólnie fajna zabawa, nie?
No.
Ja sobie ostatnio byłem na przykład na, ze znajomymi na gokartach i byłem dość sceptycznie nastawiony do tego, bo ostatni raz chyba jeździłem, nie wiem, z dziesięć lat temu i tak mówię, no dobra, no idziemy na te gokarty, to wiesz, dostosuję się.
E, ale taki byłem, no może nie, że negatywnie nastawiony, ale tak, ja dobra, idziemy, nie?
No.
E, kurczę, mieliśmy tor wykupiony chyba na godzinę czasu, tam było u nas, nie wiem, dwanaście osób, jedenaście, coś takiego. I mieliśmy po trzy, po trzy tury, tak żeśmy się zmieniali. No to powiem ci, po pierwszej turze już mówię, kurde, ale fajnie, nie? I naprawdę na tych gokardach taki wyszedłem taki mega wyluzowany, e, zadowolony, też fajna sprawa.
Tak, no bo to jest znowu, to jest rzecz, w którą musicie zaangażować wszystkie, no całą świadomość, tak? Tutaj po prostu nie ma już czasu wtedy na inne elementy, no bo musisz się skupić i mentalnie na tym, co robisz i musisz wszystkie, wszystkie mięśnie kontrolować, no bo gaz, hamulec, kierownica, tak?
No tak, odcinasz się.
I już brakuje w mózgu w tym momencie miejsca na zamartwianie się jakimiś, że coś nie wyszło. No, no nie wyszło, to trudno, tutaj skupiasz się na jednej rzeczy.
Okej, następnym takim podpunktem to jest odłączenie się od świata na jakiś czas, ale nie chodzi mi o znajomych czy tam naj-, najbliższej rodziny, tylko chodzi bardziej o social media, taki detoks, Instagram, TikTok, YouTube, nawet, nawet nasz kanał, jak gdzieś tam ten, to też polecam zrobić sobie przerwę w ogóle od tego. Ja ostatnio zainstalowałem sobie Instagrama tak z ciekawości, no i powiem Ci, ilość bodźców tego wszystkiego usunąłem. To nie dla mnie. Facebook mnie generalnie jeszcze jako tako jest ok, natomiast Instagram już mnie przerósł. Za dużo tam tego wszystkiego. Aktualnie nie wiem, może sobie zrobię też od tych Tinderów, tego wszystkiego też jakąś tam przerwę na jakiś czas, bo już siedzę dość długo, a ostatnio dostałem jeszcze bana od fajnej dziewczyny, więc <laughs> za ten kanał niestety, ale trudno, jakieś cenę trzeba zapłacić. Natomiast no, zrobię sobie przerwę, nie wiem na jaki czas, ale też gdzieś tam głowa musi odpocząć od tego wszystkiego, są wakacje, jest kupę fajnych rzeczy do, do porobienia i polecam sobie taki, taki detoks na pewno zrobić.
Tak, zgadza się. Ja ostatnio miałem taki wyjazdowy, na parę dni wyjechałem, nieważne gdzie, i tam po prostu nie było czasu na social media, bo generalnie mieliśmy bardzo mocno zapełniony grafik różnymi rzeczami, bardzo przyjemnymi. No i jak wróciłem, to się zdziwiłem, jak bardzo, że z jednej strony jak dużo się wydarzyło w tym czasie na świecie, <laughs> no bo przez tydzień byłem poza, <clears throat> poza jakimikolwiek social mediami, łącznie z YouTube'em i ze wszystkim. A z drugiej strony w sumie nic się nie wydarzyło tak naprawdę, więc, więc tak, nawet jak zrobicie sobie na trzy cztery tygodnie czy miesiąc przerwę od, od wszystkich takich bodźców zewnętrznych, to świat nie ucierpi, wasz świat nie ucierpi, śmiało można to na chwilę wyłączyć.
Okej, następną taką rzeczą jest y, zrobić coś, co da ci mm, jakieś małe zwycięstwo, tak? Czyli y, no żeby da-, dawkę dopaminy zro-, y, dostać, tak? Żeby mózg dostał informację, że a dobra, udało ci się coś, jakieś małe zwycięstwo, tak? To może być, nie wiem.
Tak, i tutaj jakby nie chodzi o wielkie rzeczy, tak? Nie wiem, jeżeli zepsuł wam się samochód, to spróbujcie coś sami naprawić. Jeżeli oczywiście macie w tym kierunku talent. Jeżeli cieknie wam kran, to spróbujcie go naprawić. Jeżeli się, nie wiem, przepaliła żarówka w lampce, to spróbujcie to naprawić. Tak? Chodzi o to, o tej skali rzeczy mówimy, tak? Że wasz mózg odbierze, że wy jako wy macie jakąś sprawczość. Coś nie działało, a działa, tak? W większych skalach można, nie wiem, przemeblować pokój, pomalować pokój, cokolwiek, tak? Takie rzeczy, które są bardzo ogarnialne, w sumie proste w realizacji, a których efekt widać i to wam naprawdę bardzo podniesie samoocenę. I to niezależnie od waszego podejścia, to podniesie samoocenę, bo wasz mózg zauważy sprawczość i to naprawdę dobrze działa.
Słuchaj, ja ostatnio chatę ogarnąłem, górę i dół i zajebiście, powiem ci.
No widzisz.
Fakt, fakt, <laughs> że większość za mnie robot zrobił i tak dalej, ale generalnie no, efekt był od razu i byłem bardzo zadowolony z tego.
No więc właśnie chodzi o takie małe rzeczy, tak? Mała rzecz, którą, znaczy twoja chata to nie taka mała, ale chodzi o rzeczy, które jakby odkładacie, bo są niezrobione, bo nie ma na nie czasu i efekt jest taki, że właśnie spędzacie żywot pomiędzy zepsutą żarówką a pracą i ta żarówka jest cały czas zepsuta i wasz mózg mówi, no poza pracą nie ma żadnej sprawczości, tak? A jeżeli jeszcze do tego macie pracę, w której nic od was nie zależy na przykład, no to już w ogóle padaka, tak? Więc róbcie rzeczy, które pokazują waszemu mózgowi, że coś się udało, że jest widoczny efekt waszych działań.
Okej. Mam tu taki jeszcze podpunkt napisany, że jeśli otaczasz się ludźmi, którzy tylko jęczą, narzekają i stoją w miejscu, to nie wiem, czy może do końca, czy ich odcinać, ale poszukaj ludzi, którzy gdzieś tam, no powiedzmy, idą do przodu, tak? I fakt jest taki, że ja jaki miałem taki okres w swoim życiu, kiedy też tutaj koledze po drugiej stronie kamery bardzo narzekałem, on to jako dzięki Bogu wytrzymał, ale w tej chwili no już od dłuższego czasu praktycznie nie narzekam w życiu, bo to nic nie zmienia, a jak ktoś narzeka, no to generalnie mam na to alergię w tej chwili. Także dzięki, Jakub, że wytrzymałeś te parę miesięcy, ale ja już nie narzekam i wam też polecam. To nic, to naprawdę nic nie daje, to tylko kurde odrzuca ludzi od was.
Zgadza się. Narzekanie jest... Znaczy wiadomo, że... Słuchajcie, bo żebyśmy też nie popadali w skrajności, tak? To od czego zaczęliśmy ten odcinek, czyli miejcie paczkę znajomych, z którymi możecie porozmawiać, tak? I oczywiście w tych rozmowach siłą rzeczy ktoś będzie na coś narzekał, a druga osoba będzie próbowała znajdować rozwiązania.
Jako faceci mamy wbudowany taki mechanizm wyszukiwania rozwiązań, tak? Szukamy rozwiązań problemów. To jest coś, co często się jakby jednym kobietom podoba, drugim bardzo nie podoba, bo często kobiety wam mówią, że o, mam jakiś tutaj problem i wy zamiast powiedzieć, oj, ty biedna, kochana i w ogóle, to mówicie, problem należy rozwiązać tak, tak i tak. Tak? I, a kobiety wolą czasami, jak powiecie, że oj, ty biedna, kochana i w ogóle. Yy, ale wśród facetów facet jest maszyną do rozwiązywania problemów, tak? Więc ważne jest, żeby mieć takich znajomych, którzy nie będą was głaskali po główce, jak narzekają, tylko będą wam mówili, słuchaj, to spróbuj zrobić tak, tak i tak, takie jest rozwiązanie, tak? Bardzo szybko załapiecie, nawet jeżeli część z tych rozwiązań się nie sprawdzi, ale spróbujecie, będziecie działali, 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 to bardzo szybko zobaczycie, że narzekanie do niczego nie prowadzi i zamiast narzekać, zaczniecie się dzielić rozwiązaniami z innymi osobami. Te inne osoby zobaczą, że wy te rozwiązania próbujecie wdrażać w życie, więc tym bardziej chętnie będą się z wami dzielić swoimi rozwiązaniami. No, to jest trochę taki zaklęty krąg, który mówi, jak sam sobie nie pomożesz, to nic ci nie pomoże. Jak zaczniesz sobie pomagać, to wszyscy ci pomogą. No, po prostu.
A to tak działa, bo jak widzisz, że ktoś coś robi, tak, no to jakoś tak masz takie poczucie w sobie, że taką większą chęć, żeby mu pomóc nawet, nie?
Dokładnie. A jak widzisz, że ktoś jest taką pizdą i nic nie robi, no to, to niech se dalej nic nie robi i tyle.
No.
No.
No niech siedzi, niech narzeka dalej, nie? Nic się nie stanie.
No.
Ja myślę, że ważną rzeczą jest ustalenie takiego planu działania, nie?
Co najwyżej wyciszamy jego dzwonek w telefonie.
W sensie jakieś tam wypisanie sobie, zależy jaki kto ma cel, na przykład nie wiem, ktoś ma jakiś cel fizyczny, na przykład nie wiem, chce schudnąć, czy chce przytyć, tak, no to zrobić sobie taką listę, co chce osiągnąć, co chce zrobić i jak, czy nie wiem, na przykład jakiś cel finansowy, no to też można, nie wiem, pracę zmienić, albo poszukać nowej dodatkowej, albo dodatkowego zarobku, tak, jakiś cel mentalny, no to też można, nie wiem, książkę czytać, jak ktoś lubi, ja akurat średnio książki czytam, przyznaję się do tego. Ale też w swoim życiu miałem takie, że no też miałem za zadanie najpierw chudłem, teraz staram się zbudować masę mięśniową z finansowych celów, to, to też miałem bardzo dokładnie rozpisane, bo już byłem na etapie, kiedy w sumie prawie że komornik do mnie pukał i to naprawdę trzeba było i negocjować dużo z ludźmi i tak dalej, ale no da się z wielu rzeczy wyjść, tak naprawdę trzeba rozmawiać z ludźmi dużo i, i wziąć się do pracy i można w miarę w krótkim czasie, nazwijmy to półtorej roku, wiele jakichś trudnych rzeczy ogarnąć, no tylko trzeba naprawdę pozapierdzielać dużo, nie?
Tak. I też to, co, o czym wspomniałeś, ale nie wiem, czy to wybrzmiało, mogę wam to powiedzieć na moim własnym przykładzie. W momencie, kiedy gdzieś tam się rozstałem ze swoją partnerką, jakiś czas temu, partnerką, żoną byłam już w tej chwili, I miałem takie wrażenie, że gdzieś mi się jakby ten mój scenariusz, to moje życie zaczyna sypać, to jedną z pierwszych rzeczy, którą zrobiłem, to wziąłem sobie markera i markerem na lustrze w sypialni, znaczy takie, takie tam szafa, która miała lustro, tak? <clears throat> Wypisałem, jakie są moje cele na najbliższe parę miesięcy. Potem wziąłem sobie z drukarki kartkę A trzy i na tej kartce wypisałem, jaki ma być mój grafik dnia, tak? Czyli o której mam wstać, o której zjeść śniadanie, po kolei cały grafik dnia, jak ma funkcjonować mój dzień, tak? I trzecie to było z kolei sposoby, które mi w tym momencie przyszły do głowy na osiągnięcie tych celów, które wypisałem na tym lustrze. I dlaczego to tak? Po pierwsze, jak wam się wszystko wali, to mamy taką tendencję, żeby pójść do łóżka i już z niego nie wychodzić, tak? To jest taka typowa depresyjne zachowanie. Więc żeby jednak z niego wychodzić, to trzeba sobie ustalić jakiś harmonogram życia. Więc po to była ta kartka z harmonogramem dnia, tak? Żeby mamy zawsze milion pomysłów, co się zawaliło, jak to naprawić. I to powoduje, że tych pomysłów robi się za dużo. Więc wypisujecie sobie dwa, trzy, cztery najważniejsze cele, do których chcecie dążyć. I jak je napiszecie, to się będziecie na nich skupiać, bo codziennie rano, idąc po, nie wiem, majtki, koszulkę, cokolwiek do szafy, patrzycie, a to jest napisane na lustrze, tak? Często jest tak, że wymyślamy w pewnym momencie jakąś ścieżkę dotarcia do naszego celu, tylko bardzo szybko o niej zapominamy. Więc bardzo ważne jest, żeby sobie te ścieżki, które wymyślamy, zapisywać, bo rano patrzycie na taką kartkę i mówicie, a dobra, miałem zrobić to, albo ścieżka była to, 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 to już mam zrobione, to już mam zrobione, jestem w tym miejscu, tak? Skupiam się na tym miejscu, nie skupiam się na tym, co było, nie skupiam się na tym, co będzie, skupiam się na tym, gdzie jestem na swojej ścieżce do swojego celu i tyle, tak? Brzmi to może i bardzo coachingowo, ale naprawdę, słuchajcie, ja ten system zastosowałem i ten system w moim życiu bardzo się sprawdził. Więc jakby tutaj kwestia, ja wam go polecam, a co wy z niego weźmiecie, to już jest wasza sprawa.
Tak, i to trochę zaczepiłeś o następny podpunkt, bo chodzi o to, żeby nie szukać motywacji, tylko właśnie szukać systemu. I na przykład u mnie motywacja działa bardzo krótko. Tak jak ja mówię, jestem zwykłym, przeciętnym człowiekiem i potrafię się zmotywować, ale ta motywacja zazwyczaj u mnie, u mnie umiera po, nie wiem, trzech dniach, tygodniu i już jest wspomnienie tylko o motywacji. Dlatego na przykład powiem wam z siłownią jak walczę, bo generalnie chodzę na nią często i regularnie, ale strasznie mi się nie chce.
Jak wracam z pracy, to nie jadę prosto do domu, tylko po drodze mam siłownię i codziennie po prostu zajeżdżam na tą siłownię, bo w momencie, kiedy bym wrócił do domu i miał na przykład jechać znowu na tą siłownię, to już się z domu nie ruszę, nie?
Mhm.
Po prostu mi się nie będzie chciało, a w tej chwili już mam taki nawyk, no bo to już ileś tam czasu trwa, że ja wiem, że po pracy jadę na siłownię, robię trening, dopiero wracam do domu, nie? Ale to już jest nawyk, mi się nie chce, ja każdego dnia wracając z tej pracy, jakbym, jakbym mógł, to bym nie jechał na tą siłownię, tylko wiem, że już jest nawyk, że to, że tamto, po prostu jadę, tak z automatu.
No i to jest bardzo dobry plan. To jest, żeby właśnie wyrabiać sobie jakieś tam konkretne nawyki, tak?
Tak, bo mówię, nie wiem jak, wiesz, jak ludzie mają, ale naprawdę ja mam bardzo silną motywację, tylko przez bardzo krótki okres czasu.
Nie musisz mi tego powtarzać, ja to wiem.
<laughs>
<laughs> Ty masz czasami bardzo dużo bardzo dobrych pomysłów, które jakoś tak szybko wylatują ci z głowy.
Tak, bo ja mam, nie, nie mam tej motywacji na długi, na długi czas, więc u mnie trzeba budować niestety systemy i nawyki. I trwa to niestety długo, dużo czasu, ale jak coś potrwa koło miesiąca i ja to kontynuuję, to później już zostaje i jest ze mną na dłuższy czas, nie?
Tak, ale zobacz, to też jest na przykład znowu yy, jak się do czegoś zmotywować i żeby ta motywacja była długotrwała, tak? Yy, no, dobrym przykładem jest ten nasz kanał tutaj. Prawda jest taka, że gdybym ja sam miał robić taki kanał, to prawdopodobnie po miesiącu po prostu by mi się to znudziło. Tak? Znam ciebie na tyle, że wiem, że gdybyś ty miał sam robić ten kanał, to prawdopodobnie po porównywalnym czasie też byś stwierdził, e dobra, chyba nie ma aż takich efektów, przecież pierwszy miesiąc tego kanału nikt nie chciał oglądać, tak? I pewnie to byłby taki moment, kiedy ktoś z nas by powiedział, dobra, to nie ma sensu. Ponieważ robimy go w dwójkę, więc zawsze ktoś do kogoś zadzwoni i powie, ej, słuchaj, kiedy nagrywamy, tak? Albo powie, słuchaj, mam temat, fajny temat na odcinek, nagrajmy to, tak? To jest znowu coś, co powoduje, że taka grupa, że razem jest o wiele łatwiej niż samemu.
Tak, ale myśmy się też po prostu umówili na to, że to robimy i to jest też jakiś, jakaś umowa między nami, tak? A akurat co jak co, my staramy się dotrzymywać umów. Mamy taką zasadę w życiu, więc y, po prostu to robimy, nie? Ale to jest fakt, jakby każdy miał z nas to robić osobno, to by raczej nic z tego nie wyszło.
No, więc dlatego zasada numer jeden, znajdźcie wsparcie. Zasada numer dwa, cele, harmonogramy, schematy. Naprawdę to się wszystko sprawdza, jak jest zanotowane. Jak jest tylko w waszej głowie, to się nie sprawdzi.
Tak, i czasem też nie przejmujcie się tym, że coś od razu nie wychodzi, bo na wszystko niestety potrzeba czasu. Ja się tego uczę, mimo że no nie jestem już najmłodszy, to widzę, że naprawdę na wiele rzeczy potrzeba czasem miesięcy, a czasem lat.
Zgadza się. A żeby przez te lata z kolei te cele nie uciekały wam, no to znowu wracamy do tego, żeby je zapisać.
Coś, co mi się znowu bardzo sprawdza, to już nie wiem, czy to dotyczy tego tematu, ale, ale uważam, że jest ciekawe, to na przykład sposób organizacji pracy. Ja mam taką pracę, jaką mam, czyli mogę do niej przychodzić, mogę do niej nie przychodzić, tak? Yy, jakby beze mnie też się nic nie zawali, firma będzie działać i tyle. Ale żeby mieć yy, jakąś jakby realizację różnych celów, które sobie zakładam, to mam taki głupi zwyczaj, że jak mi wpada jakikolwiek pomysł albo konieczność zrobienia czegokolwiek, to zapisuję to na kartce. Na kartce, która się ciągnie ze mną od bardzo, bardzo wielu miesięcy, wręcz już chyba lat nawet. Ja tylko po prostu zmieniam te kartki coraz dalej i robię to po to, że jeżeli czegoś nie zrobię, to to dalej jest nieskreślone na kartce. Czyli nawet jeżeli przeskoczę jakiś punkt, to potem patrzę na kartkę, mówię, aha, dobra, czegoś tu jeszcze nie zrobiłem, muszę do tego wrócić i to zrobić, tak? To jest znowu jak te wszystkie kartki przyklejone na ścianie w sypialni, które powodują, jaki masz układ dnia, jakie masz ścieżki dotarcia do celu. I to samo można zastosować sobie w pracy, tak? Było kiedyś takie z rok temu, dwa lata temu bardzo modne pojęcie prokrastynacja, czyli że odkładasz coś na później, tak? To właśnie, żeby nie odkładać na później, to wystarczy to naprawdę zapisać na kartce i potem po prostu siłą rzeczy to jest nieskreślone na kartce, bo nie cię wkurzało, że nie jest jeszcze zrobione, bo jeszcze nie skreśliłeś tego. No dobra, to było parę praktycznych porad, a teraz myślę, że jeszcze moglibyśmy fajnie pociągnąć ten temat, skoro już go ciągniemy. No bo zobacz, siedzimy tutaj w dwójkę, w podobnym czasie, w zbliżonych, zbliżonych datach spotkały nas podobne rzeczy, oboje rozstaliśmy się ze swoimi partnerkami z powodów różnych, przyczyn różnych, tak? I teraz jakbyś mógł powiedzieć, co najbardziej zdecydowało w twoim życiu, że wszystko udało się pozbierać i że dzisiaj jesteś tu, gdzie jesteś.
Wiesz co, no nie wiem, nie użalałem się chyba nad sobą specjalnie długo, może jakiś tam czas pierwszy. Wiedziałem, że mam nóż na gardle w postaci, nie wiem, problemów finansowych i tak dalej, które gdzieś nade mną też wisiały. I wiedziałem, że jak szybko czegoś nie zrobię, no to będzie jeszcze gorzej <laughs> niż jest. <laughs> No i że trzeba się pozbierać do kupy i iść naprzód, tak? Nie ma co płakać, nie ma co marudzić. Po prostu. No duża ilość pracy też dobrze robi, tak? Nie masz czasu myśleć, tak? Tu robisz to, tu robisz tamto, wiesz, cały czas coś robisz, jesteś w ruchu, coś ten, to też dobrze robi, nie?
Mhm.
Najgorsze jest siąść, siąść jak masz dużo czasu wolnego, jak ktoś wraca po pracy, coś mu się tam stało, czy nie wiem, z zdrowiem, z finansami, z partnerką, obojętnie, tak? I wraca po pracy i nie ma co z sobą robić. Przychodzi do domu, myśli, włącza telewizor, ogląda jakieś tam gnioty Wieczorem walnie sobie jakieś piwko i siedzi i cały czas kmini i użala się nad sobą. No nie ma nic gorszego, nie?
Okej.
A statystyki, dodam, no tak, trzeba mieć zajęcia, a statystyki też mówią, no, że coraz więcej ludzi popada w jakieś depresje i choroby psychiczne, tak?
Czyli, czyli trzeba mieć zajęcie po prostu i tyle.
Właśnie z tego tytułu, że nie radzą sobie z jakimiś problemami, czy ze światem, który w ogóle ich otacza, nie mają, wiesz, może nie wiem, zbyt wielu znajomych, albo nie mają się komu wygadać, albo ich, albo ci znajomi, których mają, za bardzo nie chcą ich słuchać, bo u nich w życiu jest wszystko okej i oni tej drugiej osoby też nie rozumieją, tak, że im się dzieje coś takiego, a no nie potrafią tego jakby zaakceptować, zrozumieć, nie? No i ta osoba jest tak wysłuchiwana tylko na zasadzie, a dobra, wygadał się, dobra, jest okej, tak?
Mhm.
No i to wszystko też później wprowadzi do jakiejś takiej frustracji, marazmu, takiej, takiej beznadziejności, że no jakby wiesz, nie masz, nie masz tego celu w życiu, nie? Ja w tej chwili jestem naprawdę szczęśliwym człowiekiem, uważam, że mam fajne życie i cieszę się każdym dniem, tak? Każdym dniem. Też mam sytuację, że się wkurwię czasem, bo coś mi nie pójdzie, tak? No ale takie jest życie, no niestety nic z tym nie zrobimy.
I tym optymistycznym akcentem proponuję zakończyć ten odcinek. Pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach, komentarzach, chętnie na nie odpowiadamy zawsze. No a jeszcze jedna fajna rzecz. Dostaliśmy parę maili, nie wiem, Grzegorz, czy przeglądałeś, i chyba wrócimy do formatu czytania waszych listów, bo naprawdę przyszło parę fajnych historii.
Nie przeglądałem.
Tylko no to, to będą długie odcinki, więc musimy znaleźć na nie jakiś fajny moment w, jakby w historii naszego kanału. Taki moment, nie wiem, może na live sobie to zrobimy. Zobaczymy jeszcze. Czekamy na tysiąc subskrypcji, także tam wbijajcie, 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 bo jak ten tysiąc wpadnie, no to postaramy się troszkę przeformatować jeszcze ten kanał tak, żeby był fajniejszy. Z mojej strony wszystko, na razie, trzymajcie się. Cześć!
Dzięki, trzymajcie się, hej.